Niedziela, <clears throat> siódmy dzień trenowania. Pogoda no średnio zachwyca jak na lipiec, grunt, że nie pada. Dzisiaj jakieś reko, bo już dosyć tego dobrego w tygodniu. Także zaraz się spotykam z Wojtkiem i robimy jakiś rozjazd po lesie. A pogoda jak widać. O takiego do lasu musimy sobie zabrać. Tak, takie ducze.
Ducati?
Ale pięknie. Ale pięknie. Miał być rozjazd. Wojtek ciągnie mnie pod górę cały czas. Ja mówię, nie, chodź na piwo, na pączki. Mówi, to nie. Nie. Pod górę wznios musi być.
Zaraz musi być.
Samo się nie narobi.
Samo się nie robi. Tak jest.
Ech. Klasyczny męski rozjazd. Jesus! Reko. 153 tętno. 5 na godzinę. O, jest co robić. Odpoczniesz w grobie. Jakby ktoś się chciał ścigać z Wojtkiem, to uwaga, bez e-bike'a nie podchodź. Legendy głoszą, że ma 500 watów FTP-u i silniki Boscha się przegrzewają po prostu. Ale chociaż przez chwilę można spróbować poczuć taki wiatr we włosach, jak on ma teraz pod kaskiem. Nie, no umieram. <laughs> Podjechaliśmy z Wojtkiem do szczytu czegoś, co się nazywa zjazd pod napięciem, albo podjazd nazywa się Czomolungma.
Człowiek
No, na dole był człowiek, tak, także tam trasa przebiega. Jest co tu robić, a zjazd się nazywa pod napięciem,
bo jest pod napięciem.
bo jest naprawdę pod napięciem i jest co robić. Po drodze spotkaliśmy Antonio i Filipa oraz tatę Piotra, który pięknie ich tutaj przeciągał po całym lesie.
Przeczołgiwał ich.
Przeczołgiwał ich, a dzieciaki się cieszą i hartują. Pewnie, że tak.
A potem na rower.
Od tego jest niedziela. Super.
Twój tor przeszkód na razie.
Trafiliśmy na trasę jakiegoś biegu górskiego. Także mijamy wielu biegaczy. Na szczęście biegną wolniej od nas, co oznacza, że mamy nogę. Jest dobrze.
Jeszcze Bartosz mi dał takiej góry, żebym też nie zaczął być Walker, chociaż
Johnny Walker.
Johnny Walker.
Dobrze.
Powodzenia! Trochę deszczyk pada, ale za to jest w dół i można troszkę odsapnąć. Wojtek, jak widać, czuje się jak ryba w wodzie. O! Pogoda czasem płata fajne figle. Po deszczu czasem wychodzi słońce.
Ja pada deszcz,
Tak, no w końcu to lipiec. Ale Polska, więc jesteśmy zadowoleni, że śnieg nie pada. Jest dobrze! No, Rumia. Rumia wita nas pięknymi lasami.
Tu myślałem, że przejadę ostatnim razem jak jechałem. Tu w dół, się trochę zdziwiłem.
A to nie, to się nie da.
Oj, oj.
Rumia! Tu się oddycha. A!
A jak się nazywa mieszkaniec w
Jak zobaczyliśmy Zbychowską od podnóża, to na wszelki wypadek zjadłem dwie kanapki i batona.
A upał się jeszcze zrobił.
Wojtek też zażywa jakieś specyfiki,
Golonkę.
bo możemy nie dojechać na szczyt.
Żeby gdzieś musztardę sobie
Tu jest grubaśnie. Ło. Mam nadzieję, że gdzieś w połowie jest pierwszy obóz i szerpowie i pomogą nam wnieść rowery. Jupi! Jedziemy sobie lasem. Jedziemy i patrzymy, a tu asfalt.
Góra.
I się okazuje, że sołtys Łężyc chciał zabłysnąć i zrobił drogę asfaltową, tylko że w lesie. I w sumie mieszkańcy, nie wiem, czy są szczęśliwi,
Listonosz na pewno.
ale my na pewno.
I listonosz.
<laughs> No, listonosz też. Zdecydowanie.
Ale jak w dół jedzie.
Tylko jak jedzie w dół do starej piły, zrzucić listy do chatki.
Tak, bo teraz jest 10 nachylenia. A jeszcze pełną torbę ma wtedy.
A!
To jest w ogóle nie.
No nie wolę nie pytać, jak listonosz opróżnia torbę.
A jak zapomniał listu? Ojej. Muszę się wrócić.
Masakra. Chyba wyjechaliśmy z lasu. Ale ciągle spotykamy biegaczy, którzy są na tych zawodach. Ciągle gdzieś przecinamy ich trasę.
O nie, a to
No pan chyba zgubił narty. Ja się nie znam.
Hej!
Hej, hej.
Piękne okoliczności przyrody. O! Jest i leśna łania! Podjazd fajny.
Wjebałem w jakąś dziurę.
No, podjazd niezły.
Wyszulać w dół.
Tym oto pięknym sposobem dojechaliśmy w takie piękne miejsce. No.
Się wzniosłem zgadza. Muszę metrów zobaczyć.
Jak było?
Bardzo dobrze. Ja jeszcze muszę zjechać do cmentarza, tam kurwa. I do góry. Wtedy będzie zaliczone.
Chcesz się tam położyć?
Tak, chcę się tam położyć.
Na wieczny spoczynek, rozumiem.
Tak.
No gdzieś trzeba odpocząć, tak. Rest in pieces, jak to mawiają. To co, zjeżdżamy na dół? Na dzisiaj to wszystko. Mamy rozjazd zrobiony, tak, dziękujemy.
Dziękujemy. Teraz polecam napisy.
Na pewno końcowe.
Bartosznazar i inni, to jestem ja.
<laughs> Nie, nie, nie.
<laughs>
Dobra, see ya, na razie.
W górę, żebyś miał tlen.
Właśnie się dowiedziałem, że jest suplement do tego odcinka, bo ma być 1000 wzniosów. No to musimy jeszcze coś machnąć przez długą górę i zrobimy, bo Wojtek inaczej będzie nieszczęśliwy.
Ten jest smutny.
Smutny, a nie chcemy, żeby Wojtek był smutny.
A nie chcę otwierać bloga.
No, nie będzie to blog Wojtek jest smutny. Nie, nie chcemy tego.
Smutny blog.
Także, no nic, robimy co trzeba. Wojtek jak musi dokręcać do 1000, to dostaje nowych skrzydeł. Przeżywa drugą młodość.
Ja się pomału próbuję wejść, dokręcić do 2000.
Do 2000. No.
To jest to niebezpieczeństwo dokręcania do 1000.
No.
1001 i już kurde, zostało tylko 998, tam 9.
<laughs> I trzeba od razu zrobić dwa wtedy. No właśnie.
To jest ten niebezpieczny looper.
Ale pięknie tu mamy. Wojtek ciągle mnie ciąga po jakichś podjazdach. Ciśnie pod górę, o. Kapcie rwie, driftuje. No tu, nie wiem, drzewa, wilki jakieś. Gdzie on mnie zaciągnął? Cały czas prosto, tak. Prosto i pod górę. Aha. A ja się stary głupi dałem na to nabrać. Tu leśnicy nam wysypali żwirek. Dobrze, że mam tyle skoku i fula, bo żwirek jest trochę większy niż bym się spodziewał. O, a tu harwester zrobił nam piękną drogę. Ale fajnie. Cieszymy się, że nasze nadleśnictwo tak ładnie tu dba o drogi.
Nic, tylko jeździć. Muszę tylko kupić fatbike'a z prądem, bo ledwo pedałuję. Uff. Ach.
No i co?
To co, ty 1000 mamy? Kusi, żeby zrobić, dokręcić do dwóch, ale niedziela.
Zacząłem jak biały człowiek, a skończyłem jak gepard Chester.
<laughs> Ty skończyłeś jak Gepard Chester.
Zobacz.
A to trochę moja zasługa, bo zarobiłeś z mojej oponki.
Nikt jeszcze nie jeździ w przyczepie za Nazarem. Nigdy po lesie. Zawsze kończysz jak gepard Chester.
Masakra.
Czasami możesz jeszcze zęby patyk złapać <laughs> spod opony.
Coś przegryźć w sensie.
O.
No, pięknie. To co, do następnego odcinka.
Do następnego.
Trzymaj się.
See ya.
Hej.
Dzięki, Bartosz. Na razie.
Cześć, cześć. No dzisiaj było naprawdę spokojniusio. Średnia 19. 1000 coś tam wzniosł. Tętno 124, także mam nadzieję piękny tlen. Także wycieczka. Super.